Dzień doberek, witajcie bardzo, bardzo serdecznie, śmiesznie. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, słuchajcie, newsik dotyczący nowych przecieków Pet Simulator Roblox X i mamy nowe pety. Prawdopodobnie w tę sobotę dostaniemy nowy update, w którym dostaniemy nowe peciory. Także przygotujcie się, prawdopodobnie będą to pety z techcoinami. 13 kończy się nam, 13 to jest akurat sobota i wtedy kończy się nam halloweenowy event, więc będzie dodany pewnie nowy świat. Ja już mam trochę bilionów tych tech coinsów, bo będą nowe, nowe jajka, nowe pety. Pokażę wam teraz te pety. Zostawcie, subskrybujcie kanał i zobaczcie. Proszę bardzo, tak wygląda pierwsza para nowych petów. Mamy tutaj Bug Alien, Jelly Alien, Star Alien, Fluffy Alien, Blue Fluffy Alien i Movie Alien. Jak widzicie, tu są z tyłu wersje złote, ale powiem wam szczerze, jakoś nie przepada, nie, jakoś tak, powiem szczerze, że tak średnio wyglądają. Jakoś mi nie przypadły do gustu, ale zobaczcie kolejne, zobaczcie kolejne. Ten Alien UFO fajnie wygląda, albo Lion Alien, ten kot, popatrzcie. Wersja kosmiczna, alienowa, czyli obcych. Tutaj tak wyglądają wszystkie te peciory. Powiem wam szczerze, jakoś tak ostatnio były lepsze te pety, ładniej wyglądały, szczególnie ten pumpkin. Natomiast wydaje mi się, możecie wybrać, napiszcie w komentarzu, który według was najlepszy pet z tych, które wam pokazałem. Mi się podoba ten Alien UFO, z tą takim UFO, tak pecik z UFem. Prawdopodobnie dostaniemy, słuchajcie, pety właśnie w Tech Worldzie. Zresztą brakuje światów w Tech Worldzie. Jest ich troszkę mniej niż na przykład w... Patrzcie, Fantasy to jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5 tylko w Tech Coinie. Mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 12, widzicie. A tu mamy dopiero 5 światów, więc prawdopodobnie odkryjemy kolejny nowy świat. A ja cały czas poszukuję moich... O, patrzcie, mamy kolejnego Dark Mattera. Poszukuję moich petów, szczęścia i tak dalej. Glittering, magnet, magnet, glittering, magnet. Słuchajcie, no nie mam szczęścia do tych petów, ale <clears throat> tak wygląda moje wydropione pety. Słuchajcie, pełno złotych, pełno <clears throat> mityków zwykłych. No, jest ciężko, bo nie mogę, zużyłem już ponad 20 miliardów coinsów i dalej zero. Tragedia.